Dzień dobry kochani, witam Was na kanale. Słuchajcie, miał być film z ryb z rybami, ale będzie film z ryb bez ryb. Nie ma ryb, nie biorą, nic się na to nie poradzi. Próbowałem na różne techniki, różne metody. Pogoda sprzyja, jest ładnie. Ale niestety, nie dla ryb. Za to jest tak ładnie, że stwierdziłem, że polatam trochę dronem i pokażę Wam tutaj te piękne okolice w tym właśnie filmie. Króciutko będzie film z natury norweskiej. No niestety, bezrybie. I bombarda, i diabły tasmańskie, i cuda próbowałem. Woda jest krystalicznie czysta, minus cztery stopnie były jak wyjeżdżałem, teraz jest około minus dwa. Ogólnie jest zimno, chłodny wiaterek, ale bardzo mocne słońce. Strasznie fajnie jest nad wodą. No niestety zmienię jeszcze łowisko, przejadę się kawałeczek dalej i spróbuję, ale na, na chwilę obecną jest bez ryby. Ryby wygrywają dzisiaj yy, zabawę, jak na razie. No i co, no zobaczycie chociaż trochę ujęć z drona. Będziecie zmuszeni pooglądać trochę norweską naturę znowu. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na oglądanie filmu.
No, ogólnie wygląda temat tak, że jestem obładowany jak koń, jak zwykle, bo przecież no, kto normalny na ryby chodzi tylko z wędką i, i z torbą? No nikt. Trzeba mieć przecież statyw, który swoje waży. Trzeba mieć przecież kamerę, drona i jeszcze inne gadżeciarstwa, które potrzebne są do tego, żeby zrobić jakoś solidnie dla Was film. Zobaczcie, jak pięknie.
No jest fajnie, że ta kamera chociaż wisi na tej klacie i można coś tam nagrać, nie trzeba się stresować, że, że, że muszę mieć trzecią rękę. Ogólnie to bezrybie. Spadam sobie przez krzaki do samochodu, muszę jakieś dwadzieścia, piętnaście minut powiedzmy przejść przez krzaczory. Tutaj jeszcze zamarznięta woda trochę widzę słodka. Ogólnie rzecz biorąc, yy, piękny dzień. O, zobaczcie jak pięknie, jak na dole kamienie. Ale czad. Jest czad. No i tak jak widzicie, żywej duszy nigdzie. To jest to właśnie, czego mi zawsze brakowało w Polsce. Ta wolność tutaj nad wodą. I ten spokój, ten porządek, ta czystość. Tutaj nie ma papierka nigdzie, naprawdę. Ale tak ktoś tutaj przyjdzie, to, to nikt tego nie zostawia. Zobaczcie, jak tam jest długa plaża, nikogo nie ma. Mimo tego, że tam już są dalej zabudowania, to tutaj nie ma ludzi. O, jeszcze tu wam pokażę ten taki rzucik. Zobaczcie, jak ładnie. Pięknie, co? No. Chociaż sobie na film z, z drona popatrzycie i a te moje tutaj łowiska. Ogólnie no to tutaj są typowe łowiska pod trocie i tak dalej, ale powiem wam szczerze, no nie ma tej ryby teraz. Nie wiem czemu. Czemu ona jest tak kompletnie nieaktywna. Ale nie ma się co łamać, gadać znowu o tym, że nieaktywna czy srywna. Nie ma, to nie ma. Ważne, że człowiek jest nad wodą, że może tym kijem pomachać, że może się dotlenić, pomyśleć, może coś czasami do was pogadać. No dobra. Spadamy. Przez takie kaszcze się tutaj dochodzi. Fajne miejsce na biwak, można sobie namiot rozbić. No i już tak naprawdę, gdyby nie ten mrozek, to mamy normalnie wiosnę, ale patrzyłem na prognozę, że jeszcze niestety ma być zimno kilka dni, a jeszcze coś tam w połowie tygodnia ma niby popruszyć białym puchem. Ile w tym prawdy, to się okaże. Zobaczymy.
Widzicie, wszystko skute skałami. Popatrzcie. Gdzie człowiek nie pójdzie, to są skały. Dlatego ten sprzęt tak zawsze dostaje w dupsko, za przeproszeniem. Bo jest tutaj no po prostu wszędzie, gdzie się nie dokłada kija, trzeba uważać, żeby go po prostu nie uszkodzić. Ach, jestem zdyszany, bo ostatnie trzy, trzy dni wychodziłem z choroby. Tak mnie dopadło mocno, że po prostu masakra. No i teraz piąty dzień stwierdziłem, że w końcu pójdę trochę na te ryby, żeby powietrza zaczerpnąć. No i jest, no i warto, bo jest pięknie. Patrzcie, to taka dżungla, widzicie? Wszędzie takie krzaczki, wszędzie można się rozbić. Dzików w Norwegii nie ma, więc się nie ma czego stresować. Nie ma ludzi, słuchajcie, nie ma. Cisza totalna. O. Tu musimy sobie przejść przez las. O. No ale jest pięknie, zobaczcie, te cienie te kamienie rzucają niesamowite. Zobaczcie, jakie to głazy leżą wielkie. Po kilka, kilkanaście ton. Kiedyś to gdzieś skądś spadło tutaj, nie? Patrzcie, wszędzie. Potężne, wielkie kamienie. Tu taka skała duża. O, ale jazda bez trzymanki. Cudne miejsce. Uwielbiam tu przyjeżdżać. Strasznie się tu relaksuję i odpoczywam. Dobra, nie będę tyle nawijał, bo film będzie nudny. Jeszcze mam kawałek do samochodu i będę się zbierał do domu. Ewentualnie, jak nie do domu, to może jeszcze po drodze gdzieś się zatrzymam porzucać. No, ale to chyba dzisiaj będzie wszędzie tak samo. Jest pogoda, nie ma ryb, ale jak pada, leje, to są ryby. Typowo. Ale tu ciasno. Też słuchajcie, to takie kamloty. Fajna sprawa. Uwielbiam. Dobra. Rozłączam się, słuchajcie, bo ja muszę się tu jakoś przedostać przez te chaszcze.